To jest Mango Plant, czyli obecnie druga najlepsza roślina w Plant vs Brainrots. Co jeśli powiem ci, że w tym odcinku będę mógł używać tylko i wyłącznie Mango Planta, ponieważ przez następną godzinę będę musiał zdobyć miliard dolarów, używając tylko i wyłącznie Mango Seeda. Ale żeby nie było to aż tak trudne, to określoną ilość zdobytej przeze mnie gotówki będę mógł sobie dodawać jednego mango do planszy. Jednakże co, jeśli nie uda mi się zdobyć tego miliarda w godzinę? Wtedy jestem zmuszony oddać wam jednego z moich najlepszych brainrotów, którego posiadam na głównym koncie, więc szykuje się potężny odcinek. Więc widzowie, w tym momencie właśnie rusza stoper, no i co? Szybko zabieramy sobie naszego kaktusika, żeby jak najszybciej postawić naszego mango planta. Okej, widzowie, w tym momencie stawiamy sobie naszego mango planta i mamy jednego mango planta, który daje 17 tysięcy DPS-a. No jest naprawdę potężny wynik. Teraz jak najszybciej dajemy sobie naszego najlepszego brainrocika, którym jest Crostini Guzini. Jak najszybciej odblokowujemy sobie kolejne standy, żeby móc umieścić nasze brainroty. Przydałoby się też kupić jakieś tutaj wyposażenie, żebym mógł zatrzymywać te wszystkie brainroty. Aha, jesteśmy, fajnie. Okej, i w tym momencie idzie balerina cappuccina, która będzie nam dawała naprawdę potężną ilość gotówki. Więc to, ubijemy ją? No oczywiście, że ją ubijemy, ponieważ nasz Mango Seed jest naprawdę przepotężny jak na ten poziom gry. No i co, bez żadnego przedłużania klikamy sobie załóż najlepsze brainrot, żeby nam założyło wszystkie najlepsze brainroty. I co? Mamy Rinocchio Verdini, który nam daje 478 dolarów na sekundę. Jest naprawdę dobry wynik, patrząc na to, że już mamy 5000, no ale do zdobycia zostało jeszcze bardzo dużo gotówki. A my w tym czasie odblokowujemy kolejną platformę do kładzenia Brainrota i zakładamy sobie nasze wszystkie najlepsze Brainroty i mamy tutaj Espresso Pani. Nie wiem, jak to się dziwne tłumaczenie jest, ale w każdym razie daje nam 43 na sekundę, więc jesteśmy coraz bliżej celu. Bo przypominam widzowie, jeśli mi się to nie uda, to daję wam jednego z moich najlepszych brainrotów, którego używam na głównym koncie, a jest tam naprawdę, naprawdę potężnie. Okej, z tego co pamiętam, najbliższym kamieniem milowym jest 100 tysięcy gotówki. Jeśli zdobędziemy to 100 tysięcy gotówki, to będziemy mogli sobie położyć drugiego Mango Seeda. Okej, na razie to wszystko idzie dobrze. Kupujemy sobie kolejnego tutaj standa, żeby móc postawić naszego brainrota i kolejnego. Stać nas, okej. Bardzo dobrze. Oczywiście opłaca się w to inwestować, ponieważ mamy jeszcze więcej gotówki na sekundę. Obecnie posiadamy 1000 gotówki, więc coraz, coraz bliżej jesteśmy naszego upragnionego biliona dolarów. Okej, i właśnie zobaczyłem, że nasz Mango Seed dostał level upa, już jest trzeci poziom i 23 tysiące gotówki na sekundę. No jest to naprawdę ogromna ilość. A my w tym czasie sobie zbieramy naszą kasę i mamy 91 tysięcy. Jeszcze 9 tysięcy i będziemy mogli odblokować sobie kolejnego standa na Brainrota. Tego co na razie widzę, to te Rinocchio Verdini są najlepszymi Brainrotami, a nie te wszystkie legendy, które mamy typu właśnie Bananita, Delfinita. Więc no naprawdę jest duże zdziwienie, ale mamy też Madunga, który daje nam 69 dolarów na sekundę. No i co? Lecimy dalej. I bym był zapomniał, osiągnęliśmy 100 tysięcy gotówki, więc możemy sobie dołożyć kolejnego mango seeda, więc powiększamy sobie ogród i w tym momencie bierzemy sobie z naszych roślinek tutaj mango seeda i kładziemy sobie go obok tego drugiego. No naprawdę w tym momencie się to prezentuje super. Dwa mango seedy, będzie nam dużo łatwiej i w tym momencie udało nam się zdobyć tęczowego brainrota. No więc to nie pozostaje nam nic innego jak założyć najlepsze brainroty i mamy tutaj 5000 na sekundę daje nam ten legendarny brainrot. I w tym momencie, widzowie, jesteśmy coraz bliżej naszego celu. Mamy 7000 gotówki na sekundę, no ale jeszcze zostało nam naprawdę dużo dolarów do zdobycia. I pyk, kolejna platforma i kolejny brainrocik do naszej kolekcji założony, żeby nam zbierał kaskę. No i teraz by się przydało coś tutaj kupić. Okej, kupujemy sobie lodowe granaty, kupujemy sobie wiadra wody. Nie wiem w sumie po co, ale kupujemy sobie. Kupujemy banana guna, który będzie nam pomagał ubić jednego z najlepszych brainrotów, który tu będzie właśnie szedł, którego nasze mango nie będą w stanie ubić, chociaż no nie oszukujmy się, no mango raczej ubiją wszystkie brainroty.
Dalej.
Patrzę sobie tak na to, kiedy będziemy mogli zrobić rebirtha, no i jeszcze potrzeba nam naprawdę dużo kasy, ponieważ miliona, a my mamy dopiero 144 tysiące, jeszcze trochę brakuje. Okej, i właśnie zdobyliśmy pół miliona kasy. Kolejny chyba kamień milowy, jeśli się nie mylę, jest od miliona, coś takiego, więc naprawdę jeszcze troszeczkę brakuje, jeszcze pół miliona brakuje, żebyśmy sobie stawili tutaj kolejnego Mango Seeda do naszej kolekcji. I pyk, kolejna platforma, także kolejny Rinocchio Verdini do naszej kolekcji zbierania kasy. To minęło 7 minut, a ja do tej pory zebrałem tylko 600 tysięcy dolarów. No jest to naprawdę mniej niż 1/100 naszego celu, więc trzeba się szybko pośpieszyć, bo już 1/6 czasu minęła. Z tego co widzę, to zaraz będziemy mogli sobie już kolejnego Mango Seeda tutaj postawić, więc będzie jeszcze łatwiej zdobywać tą kasę. Także w tym momencie już sobie przyszykujemy i powiększymy sobie ogród. O. Inwazja Brainrot. Nie, to nie będzie nam potrzebne w tym odcinku. I właśnie z tym milionem możemy dołożyć sobie kolejnego Mango Seeda do naszego tutaj ogródka, więc to kładziemy sobie pyk i mamy już 3 Mango Seedy walczące o nasz cel. Okej, wygląda to naprawdę nieźle, wygląda to naprawdę dobrze. I to odbieramy sobie naszą gotóweczkę i mamy już 1 300 000. No i co, możemy sobie blokować kolejnego standa na Brainrocika i klikamy sobie i kolejny Rinocchio Verdini. Ale widzę, że już mamy tutaj 3 Botellini.
Dobre, dobre legendy, naprawdę dużo nam kaski dają. No ale to musimy się jeszcze bardziej sfokusować, bo po wydaniu na te wszystkie upgrade'y mamy tylko 100 tysięcy, czyli jeszcze mniej niż mieliśmy przed chwilą. No ale widzowie, to jest inwestycja, to nam pozwoli zdobyć szybciej nasz cel, którym jest oczywiście miliard dolarów. Ja myślę, widzowie, że już to jest ten etap, w którym możemy sobie rery jak najbardziej wyłączyć, żeby nam usuwało automatycznie, bo za to też będzie kaska. W sumie, żeby nie tracić czasu i miejsca w ekwipunku, sprzedamy sobie nasze wszystkie dotychczasowe brainroty, które po prostu nie są na naszym standzie, które nie są lepsze od naszych tutaj tych brainrotów. Myślę, że to jest dobre posunięcie. Że no tutaj nie widzę innej opcji, bo będziemy mieli więcej jeszcze miejsca w ekwipunku. No, na razie mamy tylko 600 tysięcy, a 10 minut już minęło, widzowie, co się dzieje? Teraz moim celem będzie w sumie zrobienie chyba rebirtha, ponieważ da nam ono wiele więcej tutaj kaski, jak mamy 5% więcej, 50% do szczęścia, więc jeszcze będzie większa szansa na trafienie jeszcze lepszego brainrota. Jak widzicie, kaskę już mamy, mamy Crostini, ale nie ma Alessio, który jest teraz w tym momencie potrzebny i właśnie tu. To widzowie, farcik w tym momencie po pierwsze. A więc co, bez zbędnego robimy go i mamy dwa drugiego. Mamy razy dwa szczęście, jeszcze więcej go. Jak widzicie, każdy brainrocik dostał półtora razy do 5. Jak najbardziej w dobrym kierunku. O, lecimy teraz dalej. Ej, dawno tego nie robiłem. Sprawdzamy, czy jakiś na od tych. Jest! Cocofanto Elefanto, ale on daje tylko 300 no. Właśnie mija pół godziny. Ej, dobra, musi to się udać. Teraz tryharduję. W tym momencie zacząłem tryhardować, nie? Ale widzowie, ja właśnie zauważyłem, że ta inwazja może nam naprawdę bardzo mocno pomóc, ponieważ tutaj mamy do zdobycia 34 miliony dolarów. No i co, ale no nie jest to oszustwo, no jakby jest to w grze, więc widzowie, klikamy sobie battle. No i co, bez żadnego przedłużania, kurde, walczymy tutaj, tak? Walczymy tutaj z królem Nobiniów. Ja pierdzielę, będzie ciężko. Nie, no myślę, nie, no na luzie jakieś nubki tutaj idą, nie no, będzie łatwo, będzie łatwo. Witaj w trybie fabularnym, pokonaj fabułę, by pokonać następny. Aha, no nie dokończył Gendel, dzięki Gendel, dzięki. Nie, no to za borowiki są w ogóle, jak mi... Nie, no dobra, to jest takie łatwe, nie? Przecież on nam tutaj nic nie zrobią, te mangosy są tak przepotężne, że oni nie mogą nas pogilgotać. A, łatwo, łatwo. A zegar tyka, zegar tyka, 35 minut już na timerze. Okej, i w tym momencie właśnie mamy zwycięstwo nad tymi tutaj nubkami i zdobywamy 34 miliony, które są naprawdę, naprawdę potrzebne nam. Bo w tym momencie, widzowie, możemy sobie zrobić odrodzenie drugie, czyli drugiego rebirtha, który nam da jeszcze więcej kasy, większą wyspę, pakiet kart dostaniemy, więc będziemy mogli sobie tą karty zamontować nawet. No co, klikamy. Tak, stracę swoje wszystkie pieniądze, no ale mamy dużo teraz perek. A i oczywiście zapomniałbym, w tym momencie możemy sobie kupić kolejne powiększenie naszego ogródka i możemy sobie postawić kolejnego mango seeda, widzowie, więc sobie go stawiamy. No i co? Teraz jest jeszcze większe pole do popisu. Mam nadzieję, no, że zdążymy, że zdążę, że Że nie będę musiał wam dawać tych Six Sevenów moich wszystkich, które dają po pół miliona na sekundę. Oby, oby. I cyk. Znowu sobie sprzedaję brainroci. Widzowie, właśnie nam dropło jajeczka. Ja zapomniałem, że te jajeczka jeszcze dropią. Kurde, dobra, otwieramy sobie. I jaki nam polski brainrot wleci. Proszę, proszę, to proszę. Oj, Kiwissimo. No niestety. Nie ma go nawet tutaj. Oj, coś mi się wydaje, widzowie, że to się nie uda. Zdecydowanie przeceniłem swoje możliwości, widzowie. Chyba będzie rozdawany Six. Chyba będzie rozdawany Six. Zdecydowanie za mało czasu sobie dałem na to. Nie no, widzowie, 57 tysięcy na sekundę jakieś tutaj nam dropią <laughs> tęczowe epiki tutaj trzymamy. Mamy jakąś diamentową butelkę, no ale widzowie, to jest jednak 57 tysięcy na sekundę, no mam 32 miliony dopiero, a do końca zostało 40, a do końca zostało, widzowie, 11, małe 11 minut. 5, 4, 3, 2, 1 i w tym momencie startuje moja ostatnia nuta w ogóle jakiejkolwiek nadziei na to, że to się uda, chociaż no wątpię, że to się uda, bo drugi raz pokonujemy tego króla obsranych nubów, widzowie, drugi raz próbujemy go pokonać, no oczywiście no nie oszukujmy się, no pokonamy go, no bo jest słaby, ale trzeba nadać trochę nuty emocji, widzowie, no idą, idzie tutaj armia tych nubów, nasze mango tutaj tam stoją, tam bronią się, no ale widzowie, <laughs> one nawet nie wchodzą, one nawet nie wchodzą na naszą planszę, to jest chore, to jest chore. Racja, co ty gadasz, jakie szczury, jakie szczury, gdzie to szczury są? Jak to nuby same idą, jak to same o kurde, no widzę, nie oszukam się, to też nam nic nie zrobi, to nawet na planszę nam tutaj nie wejdzie. I w tym momencie wygrywamy z tym nubem i mamy 50 milionów, no ale widzowie, no 88 milionów, a musimy zebrać miliard. A do końca zostało 8 minut. No ale co widzowie, jak możemy skorzystać, to czemu by to nie skorzystać? Mamy 100 milionów, więc mamy sobie nasz kodzik i dodajemy kolejnego Mango Seeda, no ale... O, widzowie, zrespił się boss Rino. Rino, kurde, oby nam dał dużo kaski. Wie, że nic to nam nie da, bo zostały 3 minutki do końca odcinka. Dziękuję bardzo. Ale widzowie, chociaż tyle, chociaż tyle, honor, honor, pokonaliśmy kolejnego bossa, no i co? To w ogóle się tu zmieści? Jest! 50 sekundy, nie no, to są jakieś żarty, no. To są jakieś żarty, widzowie, a w tym momencie ile do końca zostało? 5 minut, widzowie, 5, 6, sorry, 4 minuty zostały, 4 minuty zostały do końca odcinka, a ja muszę zebrać, uwaga, 900 milionów. O nie, nie, to jest porażka, widzowie, to jest porażka. Ja nie wiem, co mam począć, ja już jestem w stanie agonalnym, widzowie, ja już odpowiedziałem godzinę temu, szczerze.
Ale trzeba dograć, trzeba to dograć. Trzeba honor mieć chociaż, tak? Trzeba mieć chociaż honor. Okej, widzowie, teraz jakoś zaczął sypać. 63 tysiące na sekundę. Wow. Na pewno się nam to uda, widzowie. Wiecie co, widzowie, zostały 2 minuty do końca. Ja powiem tak. I widzowie, ja mam gdzieś te milestone'y. Ja sobie teraz położę, że chociaż w tym odcinku uzupełnić wszystkie mangos. Chociaż tyle, no. I widzowie, w tym momencie zostało 10 sekund do końca naszego challenge'u. 5, 4, 3, 2, 1. Tutaj w tym momencie przegrałem challenge, przegrałem wszystko, co sobie zaplanowałem, że zrobię. No widzowie, jest masakra. Chodźmy, pokażę wam, co dostaniecie z moich najlepszych brainrotów. Za to, że nie udało mi się dokonać tego challenge'u. No widzowie, nie oszukujmy się, no zabrakło sporo, zabrakło ponad 900 milionów do tego, żeby osiągnąć nasz cel. No ale to nie udało się. O, jestem tak wkurzony. Chyba będziemy musieli się pożegnać z takim Upside Down 6-7, bo jednak widzowie, kurde, szkoda mi trochę tych moich najlepszych. No ale widzowie, no, a niestety z tym brainrocikiem będziemy musieli się pożegnać, widzowie. A więc tak jak widzowie mówiłem, rozdam wam tego oto Upside Down 6-7, który daje 312 tysięcy dolarów na sekundę. I widzowie, rozdam go wam na live, który w sobotę na Admin Abuse o godzinie 13. Więc widzowie, w sobotę o 13 godzinie na kanał LOTIROBLOX na pierwszego live'a, na którym właśnie wtedy rozdam wam tego 6-7. Tak jak obiecywałem, tak jak mówiłem, widzowie, niestety będę musiał się go pozbyć z mojego ekwipunku. No ale co, zakład przegrany, zakład przegrany, tak, no niestety będę musiał się go pozbyć. No ale co widzowie, tak kończymy nasz dzisiejszy odcinek. To widzowie, widzimy się w sobotę na live'iku o godzinie 13. Pamiętajcie, bądźcie, bo będzie rozdawany ten 6-7. No i co widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić na pocieszenie tej łapki, to suba chociaż. O. No i co widzowie, widzimy się w kolejnych odcinkach, kolejnych shortach, na kolejnym live'iku właśnie w sobotę o godzinie 13. No i co widzowie, miłego dzionka wam życzę i trzymajcie się do następnego, cześć.